Witam wszystkich serdecznie na wideoblogu zatytułowanym Temat złowiony na muchę. Słuchajcie, do stworzenia spotkania w tej formie, czyli spotkania w formie wideo na YouTube, już dosyć długo zastanawiałem się i w końcu podjąłem decyzję, że taki blog będę tworzył. Będzie to blog poświęcony wędkarstwu muchowemu, jak sam tytuł na to wskazuje. Będę starał się na tym wideoblogu spotykać się z interesującymi ludźmi, którzy związani są z wędkarstwem muchowym. Chciałbym mówić o technikach, o sprzęcie, otwarcie o problemach wędkarstwa muchowego i ogólnie wędkarstwa, o problemach, jakie spotykają dzisiejszą przyrodę, o tym, w jaki sposób, gdzie, kiedy łowić. Postaram się tutaj przekazać Wam wiedzę, którą udało mi się zdobyć w prawie 30-letniej mojej przygodzie z wędką muchową. Odwiedzimy kilka miejsc zarówno w naszym kraju, jak i na świecie, gdzie będziemy mówili o łowieniu ryb. Postaram się w sposób, słuchajcie, szczery mówić o sprawach, które trapią nas, wędkarzy muchowych. Nie zwracajcie uwagi na pomyłki językowe podczas naszego bloga, bo jest to robione spontanicznie, bez specjalnego później kadrowania. Zresztą muszę Wam się przyznać, że jestem totalnym amatorem, jeśli chodzi o tworzenie tego typu rzeczy i wybaczcie wszelkie jakieś tutaj pomyłki i wszelkie techniczne wpadki, jakie będą miały miejsce. Na pewno takie będą. Zresztą już dzisiaj przy pierwszym spotkaniu z Wami pewnie trochę takich będzie. Słuchajcie, jesteśmy nad Bobrem. Ja tutaj stacjonuję na co dzień. Prowadzę tutaj szkołę wędkarstwa muchowego. Słuchajcie, nie tworzę tego, żeby reklamować swój biznes i to, co robię. Natomiast nie ukrywam, że będę na pewno rozmawiał z ludźmi związanymi z wędkarskim biznesem i słuchajcie, będzie sporo pewnie nazw firm, pokażą się osoby, które zajmują się i sprzedażą sprzętu i robieniem much i tym wszystkim, co związane jest z wędkarstwem muchowym. Także nie traktujcie tego jako kryptoreklamę, bo na pewno takie osoby, miejsca, sprzęt, marki pojawią się w naszym wideoblogu. Jak wcześniej wspomniałem, jestem nad Bobrem. Słuchajcie, jest Połowa sezonu muchowego, idealny czas, połowa sezonu pstrągowego, jest idealny czas. Wieczorem w ostatnich dniach udało mi się złowić sporo fajnych pstrągów w Bobrze. Jest piękna pogoda, świeci słońce, jest wylot nieprawdopodobnej liczby owadów, najróżniejszych. Leci jętka, nawet jeszcze majówka, nad Bobrem bardzo późno majówka leci. Lecą widelnice, leci chruścik, chruścik zresztą, który jest podstawą bazy pokarmowej tutaj na Bobrze i tutaj pstrągi lipienie przede wszystkim zjadają tego chruścika. Słuchajcie, ryby są niewiarygodnie grube, są w takiej kondycji. Wczoraj wieczorem udało mi się złowić kilka wymiarowych ryb. Dwie, trzy były w granicach 40 cm. Słuchajcie, prawie kilogram, waży 40, to jest jakieś absurdalne. Wyglądają jak grube kluchy te ryby, ale jest świetnie, łowi się naprawdę bardzo fajne. Wieści z nadwody, które do mnie dochodzą, w ogóle w tej chwili łowi się w wielu miejscach bardzo ładne ryby. I na Podlasiu, i na południu Polski, i na Lubelszczyźnie łowi się fajne pstrągi. Fakt faktem, że ostatnio mieliśmy trochę sporej wody na południu Polski i z tego co wiem i Dunajec, i San niósł wysoką, brudną wodę, ale już w tej chwili wszystko wraca do normy i zaczyna się łowić naprawdę bardzo fajnie. Jest połowa czerwca, można już łowić lipienie, także łowi się zarówno pstrągi i lipienie. No najfajniejszy czas w roku. Ja nie ukrywam, że ja czerwiec, początek lipca, czyli ta późna wiosna, początek lata są dla mnie najpiękniejszym okresem w roku. W związku z biznesem, który prowadzę, jestem na miejscu, tutaj łowię głównie na wodach polskich, ale też odwiedzam wody w Czechach. W szczególności jedno łowisko, które jest nieopodal, w czeskich Karkonoszach, w urokliwym miasteczku Szpindlerowy Młyn, jezioro zaporowe na rzece Łabie. Kapitalne miejsce prowadzone od wielu, wielu lat przez bardzo znanego czeskiego wędkarza, który prowadzi sklep w Pradze, pana Zemana. Jest dzierżawione to łowisko od niego, od Karkonoskiego Parku Narodowego. Opłata za dzień łowienia mniej więcej tam to, przeliczając na złotówki, około 60 zł. Łowi się tam potokowce. Spora część tych ryb to dzikie potokowce, które rozmnażają się w Łabie, która uchodzi do tego zbiornika. Są lipienie bardzo fajne, jest sporo źródlaków, piękne okonie, no i oczywiście tęczaki, które no, na czeskich wodach są puszczane, zarybiane są czeskie wody tęczakiem, także łowisko kapitalne.
Zresztą chciałbym się dzisiaj odnieść do łowienia na muchę na wodach stojących, na jeziorach u nas. Niestety w naszym kraju no niewiele jest takich miejsc, gdzie możemy połowić pstrągi, już nie mówię o lipieniach na wodzie stojącej. Jest znane bardzo łowisko Piaseczno, które od wielu lat zarybiane jest przede wszystkim pstrągiem tęczowym, na którym można fajnie połowić. Polecam. Znajdziecie tam ludzi, którzy są związani z wędkarstwem muchowym. Dosyć fajna baza noclegowa, także polecam to łowisko. Słuchajcie, jest kilka bajor takich, które są zarybiane tęczakiem. Chłopaki z Opola, ściślej mówiąc z Nysy, mają takie jezioro. Nikomu o tym nie opowiadają, także nie słyszeliście tego, co mówię. Tam też można połowić potokowce. Koło nas, koło Jeleniej Góry jest wyrobisko pożwirowe, gdzie można złowić tęczaka. Jest tam bardzo niewiele w Wojanowie, natomiast zdarza się, że można rzeczywiście trafić tam tęczaka. Odbywały się tam na tym zbiorniku tury Grand Prix Polski w wędkarstwie muchowej kilka lat temu. Łowisko było zarybiane tęczakiem. No i chyba najciekawsze, jeśli chodzi o łowienie łososiowatych, zbiornik w Polsce, czyli przepływowe jezioro, zbiornik zaporowy na Myczkowcach, na których okręg PZW Krosno od wielu lat prowadzi gospodarkę zarybieniową, puszcza się pstrągi potokowe, które tam dziczeją. Można złowić fajne, bardzo fajne ryby, natomiast bardzo trudne łowisko. Zdarzają się też lipienie, bardzo trudne łowisko chimeryczne i niestety, no jak pojawiają się tam ryby, pojawiają się też miłośnicy pstrągowego mięcha i dosyć, dosyć skutecznie te pstrągi tam poławiają i stąd też no, tylko dzięki zarybieniom te ryby tam jeszcze są. Ale bardzo ciekawy zbiornik, polecam. Zresztą kilka razy jeździłem poza zawodami, w których kiedyś uczestniczyłem, jeździłem tam prywatnie. Tak jak wspomniałem, jezioro i łowienie bardzo trudne, bardzo techniczne, natomiast polecam, bo bardzo, bardzo ciekawe łowisko. Słuchajcie, samo wędkarstwo jeziorowe w naszym kraju, mimo tego, że staje się coraz bardziej popularne, to no wiele osób jeszcze ciągle, dla wielu osób stanowi ogromną zagadkę, w jaki sposób do tego łowienia na jeziorach podejść, jak dobrać sprzęt. Na pewno w następnych odcinkach postaram się przybliżyć technicznie, jak wygląda samo łowienie na muchę w jeziorach, w jaki sposób łowić ryby białe, w jaki sposób drapieżniki. Ja mam to szczęście, że tutaj nieopodal mnie znajduje się zbiornik zaporowy, w którym niestety, mimo tego, że są pstrągi, no to łowienie ich jest totalną, totalną abstrakcją.
Stąd też mówię niestety, że no nie można tam celowo poławiać pstrągów potokowych. Natomiast jest bardzo dużo innych gatunków ryb. Przede wszystkim ryb białych, są też drapieżniki. Co roku z początkiem czerwca poświęcam 2-3 dni na próbę łowienia sandaczy. W tym roku udało się kilka złowić. Także jest możliwość takiego łowienia. Fascynujące jest łowienie na wodzie stojącej. Wiem, że niektórzy twierdzą, że jak woda nie płynie, no to to łowienie nie jest takie fajne. Natomiast ja osobiście bardzo, bardzo lubię łowić na muchę w wodzie stojącej. Tak jak wcześniej wspomniałem, ja postaram się pokazać Wam, w jaki sposób dobierać ten sprzęt do łowienia na muchę w jeziorach, zarówno pstrągów, pstrągów tęczowych, w jaki sposób łowić ryby białe, w jaki sposób łowić drapieżniki inne niż ryby łososiowate. Na pewno w okresie, kiedy rozpocznie się sezon szczupakowy, czyli jesienią, w jednym z odcinków postaram się przybliżyć Wam, jakiego sprzętu używam do łowienia szczupaków i w jaki sposób je łowię na muchę w wodzie stojącej. Także ten temat jeszcze wrócił. Słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani pozyskaniem wiedzy na temat, w jaki sposób łowić na muchę w jeziorach, oczywiście, słuchajcie, mnóstwo informacji jest w internecie dzisiaj, wpisując czy w języku polskim, czy angielskim, znajdziecie bardzo, bardzo dużą, no internet jest kopalnią wiedzy, jeśli chodzi o no wszystko dzisiaj, więc to nie jest problem. Natomiast słuchajcie, chciałbym Wam polecić dostępną na naszym rynku książkę. Książkę, która już była wydana parę lat temu, zatytułowaną Podstawy muszkarstwa jeziorowego, napisaną przez Karela Kriwańca już dobrych parę lat temu. Słuchajcie, to jest ta oto książka. Polecam serdecznie, bo jest to ogromna, ogromna wiedza, jeśli chodzi o wędkarstwo muchowe, przede wszystkim dotycząca połowu ryb łososiowatych. Słuchajcie, pierwsze wydanie tej książki było w 2003 roku. Drugie wydanie, ale zarazem wydanie polskie w 2011. Książka jest przetłumaczona na język polski w przekładzie Pawła Zająca. Bardzo fajnie napisana, bardzo jasno. Znajdziecie tutaj informacje zarówno dla osób początkujących, którzy chcą zacząć swoją przygodę w łowieniu na jeziorach, jak i dla tych, którzy już doświadczenie mają. Książka okraszona jest bardzo fajnymi fotografiami. Można zobaczyć na tych fotografiach wędkarzy, przede wszystkim czeskich wędkarzy, sportowców, bo autor książki bardzo, bardzo wiele lat związanych był ze sportem muchowym. Zresztą do tej pory na imprezach międzynarodowych Karela Krivańca można spotkać, bo zawsze prowadzi stanowisko, w którym sprzedaje swoje produkty, ale przede wszystkim muchy, kapitalne muchy, nie tylko jeziorowe oczywiście. Słuchajcie, jest sporo zdjęć much w tej książce, także tego też się dowiecie z tej książki. Jak łowić na małych jeziorach, na dużych jeziorach, jak złowić z łodzi, w różnych porach roku, jaki jest wpływ pogody, wiatru i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę bardzo, bardzo fajna książka. Jeszcze raz, jeszcze raz polecam. Jest dostępna u nas w Polsce w kilku miejscach. Jak wpiszecie tytuł, to na pewno znajdziecie miejsca, w których jest dostępna. Szczerze, szczerze polecam. Słuchajcie, wracając do samego sezonu pstrągowego, wieści od początku sezonu pstrągowego były w tym roku, powiem szczerze, całkiem niezłe. Jętka majowa bardzo przyzwoita w tym roku, bardzo fajna. Nie wiem, czy dochodzi do Was głos taki z tyłu, tutaj sąsiad dzisiaj kosi trawę, także przepraszam, jeżeli słyszycie kosiarkę gdzieś w tle, ale no facet musi to zrobić. Wracając do tematu, słuchajcie, jętka majowa była bardzo fajna, w kilku miejscach w Polsce świetne łowione ryby na majówkę. Nie zawsze, słuchajcie, nie do końca będę zdradzał pewne same miejscówki, ale wybaczcie mi, bo jak sami doskonale wiecie, no w naszym kraju, jeśli jakaś woda, w jakiejś wodzie są duże pstrągi, no to po prostu no, bardzo często jest to trzymane w tajemnicy i no nie chciałbym ludziom, którzy pracują przy tych rzekach, też robić koło pióra i w tak bezpośredni sposób sprzedawać miejsca i rzeki. Natomiast <clears throat> będę, przepraszam, się starał od czasu do czasu takie miejsca, przepraszam najmocniej, ale jak wspomniałem, od potoku słów zaschło mi trochę w gardle, także mineralna, żeby trochę przepłukać gardełko. Słuchajcie, wracam do tematu, czyli to, o czym mówiłem, jętka majowa, tajemnice, zdradzanie łowisk. No, Wiecie, o co chodzi, no. Są takie miejsca, małe rzeczki, gdzie tłum no, może doprowadzić szybko do tego, żeby z tych rzek znikały te ryby. Wiecie wszyscy doskonale, jak wygląda sytuacja u nas z chętnymi do tego, żeby jeszcze zjeść tak zwanego dzikiego potokowca. Stąd też no, te wszystkie miejsca, które dzisiaj mają ryby, no, są bardzo często trzymane w tajemnicy. Ja tutaj przy spotkaniu z wami od czasu do czasu takie tajemnice będę uchylał, podpowiadał, gdzie może pojechać, spróbować łowić fajne ryby, bo słuchajcie, jest w naszym kraju ciągle parę fajnych rzek, w których można łowić te ryby. Tak jak wcześniej wspomniałem o Jence Majowej, w tym roku praktycznie od Lubuskiego przez całe wybrzeże polskie, zaczynając od zachodniego wybrzeża, po Podlasie, zjeżdżając w dół na Lubelszczyznę. Słuchajcie, były łowione fajne ryby. W internecie można było zobaczyć trochę złowionych ryb na majówkę. Ja, jak wcześniej wspomniałem, słuchajcie, na Bobrze, mimo tego, że jest prawie połowa czerwca, majówka do tej pory leci. Mimo tego, że ona to nie ma większego znaczenia, jeśli chodzi o ryby, bo no tutaj łowi się ryby przede wszystkim na imitację chrusta. To jezioro, o którym wcześniej wspomniałem, w Czechach, tam na tą majówkę można łowić ryby, także serdecznie, serdecznie Wam polecam. Słuchajcie, widzę, że tutaj trochę czasu już upłynęło. Ja może wrócę do samej, słuchajcie, koncepcji stworzenia tego bloga, bo trochę się rozgadałem na temat tajemnic jeziorowego łowienia i tak dalej. Jak wcześniej wspomniałem, będziemy się starali tutaj na blogu, wideoblogu, tak to się nazywa, czy vlogu, nie mam pojęcia tak na dobrą sprawę, na spotkaniach z Wami tutaj na kanale YouTube. Na pewno od czasu do czasu zaproszę jakichś gości do tego, żeby z nimi porozmawiać. Ludzi związanych z wędkarstwem muchowym, czy to ludzi zafascynowanych na przykład rzucaniem zestawami muchowymi, czy też na przykład ludzi, którzy zajmują się tylko kręceniem much, ludzi, którzy są rod builderami, czyli zajmują się budową wędek. W tej chwili, słuchajcie, mamy fascynatów łowienia wędkami szklanymi, mamy fascynatów i fachowców od łowienia tylko na nimfę. I też będę się starał o tym, słuchajcie, rozmawiać. Nie ma żadnych tematów których byśmy się wstydzili. Słuchajcie, bo nie ukrywam, że mnie osobiście trochę śmieszy, jak widzę czy słyszę dyskusję na temat tego, że jedna technika muchowa jest lepsza od drugiej, czy też takie wędki są lepsze od innych wędek, a łowić można tylko w takich butospodniach, bo te się do czegoś tam nie nadają. Słuchajcie, nie, no wędkarstwo muchowe jest pasją, w której wszyscy mamy się bawić, korzystać z tego tak, jak lubimy najbardziej, w taki sposób, aby sprawiało nam to jak największą przyjemność. Nie ma to znaczenia, słuchajcie, czy łowimy kawałkiem leszczyny, czy łowimy najnowszymi wędkami za tysiące, grube tysiące złotych, czy łowimy tylko małe wzdręgi, czy jeździmy na koniec świata łowić żaglice na tą muchę. Słuchajcie, to wszystko jest wędkarstwo muchowe i o tym wszystkim chciałbym z wami rozmawiać. Bez dąsu, bez pompowania się, słuchajcie, zupełnie na luzie. Miałem kiedyś pomysł, żeby stworzyć coś na zasadzie takich live'ów, czyli rozmów na żywo. Natomiast to się wiąże bezpośrednio z tym, że musi być zawsze dostęp do internetu, a w różnych miejscach, szczególnie nad wodą, takiego dostępu <clears throat> nie ma. Stąd też postanowiłem, że będę po prostu nagrywał tego wideo bloga, aby móc się z wami spotykać w tej formie. Słuchajcie, tak jak wstępnie wspomniałem, no dzisiaj jeszcze jest to moje pierwsze spotkanie z wami, więc pewnie trochę mojego stękania, jąkania się, technicznych wpadek, ale mam nadzieję, że w miarę upływu czasu przy kolejnych odcinkach będzie coraz lepiej. Informacje o nowych odcinkach będą się pokazywały na moim profilu facebookowym i tam po prostu od czasu do czasu zaglądnijcie, będą informacje o nowych odcinkach. Także będziemy rozmawiali o wszystkim, co dotyczy wędkarstwa muchowego, czy też będę się starał rozmawiać, opowiadać o wszystkim, co dotyczy wędkarstwa muchowego. I cóż, dziękuję serdecznie za pierwsze spotkanie i zapraszam na kolejne.